No, to skoro przyjechaliście ustalać, to ustalajmy. Po pierwsze, ślub odbędzie się tutaj.
Ale...
W parafii, w której się urodziliśmy. Wszyscy.
<laughs> No tak, to prawda.
Tak.
Po drugie, wiem, że masz niezałatwione sprawy. Pamiętasz Ewę?
Ewę?
Ewę.
Ewę.
A Ewę! Jasne, że pamiętam.
Pamiętam.
Musimy przywrócić ją na łono Kościoła. Od czasu waszego, nazwijmy to, spotkania, jej życie zeszło na złą drogę.
No od ciebie się wszystko zaczęło, więc ty powinieneś tę sprawę zakończyć.
Nie można budować nowego szczęścia bez zadośćuczynienia przeszłym grzechom.
Mam to zapisać oczywiście.
I udostępnić. No to co? Chyba wszystko już wiecie, wiecie, co macie robić. Jeśli tego nie załatwisz, nie będę mógł ci udzielić ślubu. No, to co?